Z racji na kontuzję Setha Rollinsa musiał on zwakować tytuł World Heavyweight. E, musiał on wyrzec się mistrzostwa, bo nie byłby w stanie go bronić. Natomiast no ostatnio kontenderem numer jeden, pretendentem numer jeden do pasa został C M Punk. No i C M Punk miał zapewniony udział w walce o ten pas mistrzowski i miał zostać wyłoniony dla niego przeciwnik. No i zostało to, e, miało to miejsce na ostatnim właśnie Monday Night Raw i koniec końców wyłonionym tym zwycięzcą został Jey Uso, czyli możemy powiedzieć, nic nie jest nigdy pewne, ale osobiście myślę, że mogę powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent C M Punk będzie kolejnym mistrzem World Heavyweight, na co zasługuje, to czego też chciałem. No liczyłem, że troszeczkę później to zdobędzie, że inaczej to się wszystko potoczy. No niestety Seth Rollins doznał kontuzji, na to nie mieliśmy wpływu, musieli to zmienić. Natomiast no uważam, że Jey Uso tego pasa nie powinien wygrać zupełnie. C M Punk natomiast jest ciekawszy ringowo, jak i dużo, dużo lepszy nieporównywalnie na mikrofonie, także liczę, że będziemy mieli nowego, fajnego mistrza.